Wszelkie świadome i przede wszystkim nieświadome przekonania wpływają na nasz organizm za pośrednictwem naszego umysłu. Zatem nasze ciało ma tendencję do manifestowania tego, w co uwierzy nasz umysł. Dlatego warto, żebyś pamiętała czy pamiętał, że jedyne, co może mieć nad tobą władzę, to moc twoich własnych przekonań. Z kolei skłonność do akceptowania negatywnych przekonań zależy od tego, jak wiele w tobie jest już tych negatywności. Bo umysł pozytywny je odrzuci, nie kupuj powszechnie propagowanych negatywnych koncepcji. Dobrym przykładem jest fałszywe przekonanie, że przeziębienie czy tak zwana grypa są zaraźliwe i wywoływane przez wirusy, które się łapie od innych chorych. Jeśli taki człowiek ma odpowiednio dużo poczucia winy i lęku przede wszystkim oraz naiwnie podchodzi do praw świadomości, to nieświadomie będzie czuł, że zasługuje na to, by zachorować. Tak właśnie działa dynamika procesów ukrytych za tak zwanymi chorobami i w ten sposób działają różne epidemie czy pandemie, a raczej plandemie, wywoływane przez media, dzięki którym myśli ludzi przepełniane są celowo lękiem, bo te rzekome ostrzeżenia o zagrożeniu zdrowia w rzeczywistości nastawiają ludzi psychicznie, przez co mają oni objawy w ciele, których się obawiają. I to jest majstersztyk manipulacji ludzkimi myślami z wykorzystaniem ich pierwotnej emocji lęku o własne życie za pośrednictwem ich własnego telewizora.